Wreszcie w domu. Całe szczęście, że już wróciłem. O! Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krainy Króla. 2 tygodnie mnie nie było. Ludzie, bardzo was... O Jezu, jaka zimna woda. Bardzo was za to wszystkich przepraszam. Jak się zmieniła ta kraina. A wiecie może czemu mnie nie było? Patrzcie, jakie mam okulary super. Wakacyjne okulary, ponieważ... O Boże, znowu. Ponieważ Julian był na Madagaskarze u swoich poddanych, tak, musiałem jechać w delegację, ponieważ Barack Obama, ówczesny prezydent Madagaskaru, bo to wiecie, ja tam przekazałem tam pałeczkę i teraz ktoś inny rządzi, bo ja jestem tutaj na DrollCaster World. Właśnie pojechałem w delegację, żeby zobaczyć, jak tam u nich się wiedzie. No i powiem wam, że ochrypłem przez tą podróż, jak możecie słyszeć troszeczkę <clears throat> mam dziwny głos. No i w sumie było mi tam bardzo dobrze. Tak, dawać coś do jedzenia, niewolnicy. Ty, po prawej, niewolnik. Daj mi coś jeść szybko. A, dokładnie, masować te stópki moje, tak. Żyć nie umierać normalnie, a tak. Tak właśnie, jak super. Tu z prawej, bardzo... Panie, źle pan to robi. Zmianę następnych mi dawać, tak. Przechodzi, o. Ja za ten czas się drzemnę. <laughs> Mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeszcze raz was przepraszam i żeby zmotywować mnie do tego, o nie, zombiaku, odejdź, abym nagrywał. Zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Dobra, słuchajcie, wszystko co chciałem powiedzieć, powiedziałem. Co to jest? A! Już od początku mnie atakują, a tamto mnie nawet całowali, kurde. Co to? Bar drinks. Bój. A to jakieś sklepy są. Tu się tak pozmieniało na tym serwerze, że to się po prostu w głowie nie mieści. No ja muszę pić wodę, tam nie musiałem, a tutaj muszę. No jakaś masakra. Ale dzisiaj, słuchajcie, jest bardzo ważna sprawa. Co dziś będziemy robić? Wracając tak z Madagaskaru, dowiedziałem się, że są Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. A ja uwielbiam po prostu patrzeć, jak kopią tymi rękami. Tak więc w takim razie, o, tu mamy jakąś siekierkę. Przerobimy naszą scenę dzisiaj, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Przerobimy naszą scenę na wielki telebim i cała wioska będzie mogła oglądać mecze Mistrzostw Świata, w których gra Polska nawet. Tak więc, wiecie, tak więc zabierzmy się do roboty. Ja tutaj przyszykowałem sobie części ekranu, o. Nie wiem w ogóle skąd mi się tutaj itemów wzięło, co to. Rozwaliłem twój problem, pozdrawiam. <gasps> Ludzki block. O mój Boże.
Ludzki caf. Fajnie. <laughs> Nawet nie wiem, co to jest caf, ale dobra. Słuchajcie, tak mi bardzo brakowało tych odcinków. W ogóle wam pewnie też 2 tygodnie przerwy. Ja cię nie mogę, to jest masakrycznie dużo, no. Żeby tak dużo nie robić przerw, to znaczy, żeby tak dużo zrobić przerw. O to mi chodziło. No, to jest po prostu jakaś masakracja, tak więc słuchajcie. Nie mam kilofa, kurde, muszę się skoczyć, zaraz wracam. Tak więc jestem już z powrotem. Szybko zajmiemy się tutaj normalnie, wiecie. To jest jakaś masakra, pogrifowali mi tutaj tak strasznie tę moją normalnie scenę. A tu MC Julian jeszcze planuje, wiecie, robić kolejne koncerty. Ale to wszystko w przeszłości. Widzę, że dużo się tu pozmieniało na serwerze. Jakieś kominy powstały, dużo ludzi się powprowadzało, muszę ich wszystkich poznać, tak więc szykujcie się na masę odcinków z nowymi ludźmi. Okej, teraz stawiamy ten telebim. Normalnie będziemy oglądać, jak grają w piłkę. Mistrzostwa świata, mistrzowskie szaleństwo nas ogarnie zaraz. Tak więc to będzie naprawdę mega sprawa. Pewnie słyszycie, jak pstrykam myszką, ale no wiecie, wczuwam się strasznie. Tak więc jeszcze raz, jeśli chcecie więcej odcinków, szybkich odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę, bo to mnie naprawdę zmotywuje do pracy, uwierzcie mi. I mam chrypę. I łapka jedna w górę to też wiecie, lekarstwo dla mnie. Bo normalnie ochrypłem po tej podróży do Madagaskaru za masakra. Ale będzie dobrze, ja w to wierzę. Okej, już prawie kończymy. Fenomenalnie, ostatni poziom. A. A. Tylko żebym nie spadł. A to jeszcze jeden dam. A. To będzie ostatni poziom tego budynku. Ciemni się, o mój Boże. I patrzcie, to będzie takie skillowe zejście, uwaga. No nie trafiłem. Tam. A. Coś? Co to jest? Co to? Co to? Ej! Ała! To mnie parzy, co to ma być? Co się dzieje? O mój Boże, co się dzieje? Ej! Dlaczego ty lecisz? Dlatego ty lecisz. Bogowie, co? Co to było, ludzie? Człowieki! To żart, tak? Ktoś sobie jaja robi, mam nadzieję.
No nie. No nie. Aaaa! Kim jesteś? Nie patrzcie. Co ty z... Ale przepraszam pana, co pan robi? Co pan robi? <gasps> Gdzie mnie pan niesie? Nie! Nie! Ała! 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 Co ty robisz? Mały! Dzięki. <gasps> Ale się uratowałem. Ej, gdzie jest? O mój Boże, co to jest? Co tutaj się stało i co to w ogóle za łebek? Julianku, to prezenty od nas dla ciebie, bogowie. Golden Lasso. I ten ludzik też jest dla mnie, tak? To pewnie on nie jest groźny. Halo? Ludziku! Ludzik! On tam pod scenę gdzieś wlazł. Ludzik! Halo? Mały! <clears throat> Boże, jak ochrypłem przez to. Ziomek, gdzie jesteś? Jesteś! Czekaj, malutki! Lasso! Mogę użyć na nim? Lasso! Nie! Tam cię zjedzą! Zjedzą! Golden Lasso. Mam go chyba w tym lasso, tak? Jest! Jest! Wreszcie mam przyjaciela, bogowie! Dziękuję wam, ale on jest słodziutki. O mój Boże, jaki fajny! Dzięki! Dobuduję scenę później, o mój Boże. To będę miał z kim oglądać mecze. Czekajcie. Tam jest creeper. Spieprzaj! No co za debil! Rozwalił wszystko. Pajac mały, no trudno. Mam nadzieję, że ten mały nie umie skakać. O! Baby mini. Nie! Mały! Ej, ludzie! Powiedzcie mi, co ja mam z nim zrobić. Tutaj już nie powinien wyjść. Cześć! Ja jestem Julian. A ty? Jak masz na imię? Mały. Widzę, że nie jesteś zbyt rozmowny, ale nie martw się. Nie, nie płacz, tylko nie płacz, ej! Chcesz się bawić ze mną, czy co? Mały.
Puść mnie. O mój Boże, nie wyjdę stąd teraz. Tylko... Proszę. Cichutko, o. No nie wyjdę, kurna. Siekierkę mi zgubili, wszystko mi zgubili. Ludzie. Wielka prośba do was. Siedź sobie, tak baw się. Masz tu wełnę, he he he. He he. He he he. Ej, ludzie, jestem przerażony. Bo ja nawet nie wiem, jak o niego zadbać, jak go nazwać. Jak mu damy na imię? Napiszcie w komentarzach. Ten najbardziej łapkowany taki dostanie imię mój przyjaciel, ten mały tam, patrzcie, on płacze. Ej, i mówcie w komentarzach, jak zadbać o niego, żeby się dobrze czuł. Może kiedyś urośnie, ale widzicie? Już mnie nosi, już mnie lubi. Tak więc bardzo fajnie. Jeszcze chwilę z nim pogadamy. A! Mały! Malutki, nie płacz. Widzę, że cieszysz się. No bardzo dobrze, ja w sumie też. Możesz mi powiedzieć, kim jesteś? I skąd jesteś? No do ciebie mówię, tak. Nie jesteś zbyt rozmowny. W sumie to taki mord z ciebie. Ej! Ale mord mnie nie nosi. O mój Boże. Co? Nie! Patrzcie, jaki piernik z niego! Ej! Co ty to, mały? Mały! Dobra, trzeba go wziąć stąd. Musimy go zanieść do domu, wiecie, żeby nie uciekł. Albo wsadzić do skrzyni, o! Przecież tak też można. Nawet bardziej spoko by tak było, o mój Boże. Ale fajnie, spotkałem wreszcie przyjaciela. Tutaj siedź, tu będziesz bezpieczny. Będę cię pilnował całą noc. Tak więc słuchajcie ludzie, to by było na tyle. Odcinka, w którym wróciłem, patrzcie jak wróciliśmy. Chcieliśmy wybudować sobie scenę, to znaczy telebim na Mistrzostwa Świata. A tu się okazało, że bogowie zesłali nam prezent. Tak więc co będzie dalej? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, piszcie, jak nazwać małego oraz czym go karmić. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się, pa pa, cześć! <laughs>